Widzę ją biegającą w sztafecie cztery razy czterysta. Sprawozdawca porównuje ją do Ireny Szewińskiej i to jest coś pięknego.
To była bardziej taka moja idolka. Bycie w ogóle z nią, startowanie z nią dawało mi takiej pewności siebie.
Nie idzie jej <laughs> opisać w paru słowach, dlatego że ona jest wulkanem energii.
Ona nigdy nie gra, zawsze mówi to, co myśli, co przysparza jej czasami wielu przyjaciół, ale też i wrogów.
Jak to prawdziwy sportowiec, zawzięcie, wytrwale dążyła do celu.
Jak Iga to śmiga i nikt jej nie dogoni do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu.
Wyobrażasz sobie już teraz ten start w Paryżu na Igrzyskach Olimpijskich?
Ja od y, już dłuższego czasu raczej żyję tak trochę z dnia na dzień, w sensie, że dzisiaj robię swoją robotę i ona jest zrobiona i się cieszę, że to jest zrobione. Jutro przychodzi kolejny dzień, jutro jest trening, znowu muszę coś zrobić. Y, więc raczej to jest taki bardzo bliski, ale jednak odległy cel, że jak tam pojadę, jak tam w ogóle się dostanę, no to wtedy będę o tym myśleć.
Myślisz, że się dostaniesz?
Z jednej strony czasem tak mówię, a to właśnie wiadomo, że może będą lepsze zawodniczki, że to różnie bywa, a z drugiej strony w głowie mam, że no ale nie może być inaczej.
A wtedy będzie złoto?
Jedziemy tam jako obrońcy tytułu, jeżeli chodzi o, o sztafetę miksową i jedziemy tam jako wicemistrzynie olimpijskie. Chcemy, wierzymy w to i to by było spełnienie marzeń, jakbyśmy jakikolwiek medal zdobyły, ale wiadomo, że jak staniemy tam na starcie, to wiadomo, że od razu jest myśl, że ja tam przyjechałam, my przyjechałyśmy walczyć tam o złoty medal.
Pięknie to zrobiła.
Pięknym krokiem.
A teraz Jaki ona ma ten krok, jak ona Allyson Felix kontra Iga.
Zobacz, jak ruszyła, dogania Amerykankę teraz.
Jak Iga to pięknie robi. Popatrz, jak się zbliża do tej
Ale ją poczuła teraz, teraz niech ją wyprzedzi na tej prostej, niech wyciągnie ten krok po prostu.
Iga do mety, Teraz, teraz, teraz.
Ciągnij, nie bój się, Iga, mocno włącz ręce i podaj Małgosi tę pałeczkę. Mamy kontakt.
Cudownie. Mamy kontakt z Amerykankami.
Iga od początku wcale nie wygrywała. Chcieliśmy ją jako małe dziecko zaprowadzić na basen. Ona bardzo tego nie chciała, więc zdecydowaliśmy, że zaprowadzimy ją na czwartki lekkoatletyczne.
To nie jest prawda! Po raz kolejny ci mówię, że ty coś źle pamiętasz. Nienawidzę pływać, nie umiem pływać, na studiach nie zaliczałam pływania, a wtedy właśnie jak byłam mała, ja chcę na basen, ja chcę na basen, żadne biegi, <laughs> bieganie jest złe.
Iga, to było dwadzieścia lat temu, no.
I mnie zmusiłaś, żebym poszła na czwartki. Taka byłam zmuszona, się popłakałam, a potem po starcie drugi raz płakałam, bo byłam czwarta i się cieszyłam, już potem zawsze chciałam na czwartki, a nie na basen.
To ja tego, ja tego tak
Pamiętasz to?
A pamiętasz na czwartkach, jak, jaką konkurencją zaczęłaś czwartki?
Tata, Z sześćdziesiątką.
A nie skokiem wzwyż?
No o, widzisz, ona ma demencję!
Jakbym miała opisać Igę w kilku słowach, to powiedziałabym, że szalona, czasami nieokrzesana, <laughs> taka bardzo ekstrawertyczna, takim jest naszym Takim naszym promyczkiem.
Jarmcara taka, która potrafi zrobić różne psikusy swoim koleżankom i kolegom.
Patrzę na nią z taką dumą. Według mnie ona biega pięknie, biega, nie wiem czy najlepiej ze wszystkich czterystumetrówek, ale biega ślicznie.
Kiedy poczułaś właśnie, że to jest to, że jestem dobra, że, że chcę to robić dalej?
No długo mi to zajęło. <laughs> W sensie trenuję od maleńkości, ale po części była to zabawa, sposób spędzania czasu, wiadomo, trening, jakiś tam rygor, ale nigdy nie myślałam, że będzie to moim takim właśnie, moim życiem. Myślę, że to też przez i pracę właśnie z, z ludźmi, którzy mnie otaczali, że to wszystko potem zaczęło mieć ręce i nogi i doprowadziło do tego, że jestem profesjonalistką. O, tak mogę powiedzieć, że wcześniej byłam dziewczynką, która trenowała, a teraz jestem dorosłą, świadomą zawodniczką.
A były momenty zwątpienia?
Ojej, <laughs> mnóstwo razy. A do samych igrzysk w Tokio było mnóstwo momentów zwątpienia i we, we wszystko, w formę, w mój mental, w to, czy się przygotuję, w to, czy ze zdrowiem sobie poradzę, ze stresem, czy sobie poradzę, że wyjdę i pobiegnę na tyle, ile na, mnie stać, czy, czy się spalę i, i tak będę zestresowana, że nie będę, pora, nie potrafiła, nie będę potrafiła sobie z tym poradzić i słaby wynik będzie. Yy, więc no, było tego sporo.
A bardziej pamięta się porażki czy sukcesy?
Zawsze porażki. Zawsze to, co złe, się pamięta najbardziej i myślę, że to no, niezależnie od tego, czy się jest sportowcem, czy, czy, czy w pracy, jak jesteś dziennikarką, no to tak samo pewnie pamiętasz swoje największe wtopy. I tak samo, tak samo w sporcie <laughs> niestety. Tak jak się pamięta, jak się dostaje tysiąc gratulacji, a jeden hejter, to się zapamięta tego jednego, nie?
Jak sobie z tym radzisz?
Wyśmiewam.
Iga jest sobą. Ona nigdy nie gra, zawsze mówi to, co myśli, co przysparza jej czasami wielu przyjaciół, ale też i wrogów, więc no, ona jest naturalna.
Dziewczyny mnie dogoniły na, na wyjściu z pierwszego łuku i przycisnęły mnie i nawet je przepuściłam. Mówię, dobra, tam biegnijcie se Grażyny, nie, zaraz tam wam pokażę, <laughs> na co mnie stać. No i włączyłam swoją przerzutkę, no i swoje turbo dopalanie, swoje długie kikutki i poleciałam.
Jak ci się trenuje z twoją mamą?
Obie mamy bardzo mocne charaktery, jesteśmy czasami trudne, ale już tak jesteśmy dopasowane do siebie, że to jest jak taka układanka, która idealnie właśnie do siebie, do siebie potrafi dopasować. Mama bardzo dobrze czuje mnie, ja czuję mamę. Myślę, że to jest bardzo dobra współpraca. No i ja do końca kariery nawet nie zamierzam w ogóle, nawet nie wiem, pomyśleć, że mogłabym trenować z kimś innym.
Słyszałam, że kiedyś nazwałaś mamę żniwiarzem.
Mrocznym nawet. <laughs> Tak, teraz już nawet dementor trochę wjechał, <laughs> wysysający energię. No mamy czasami bardzo ciężkie treningi, takie, na których no, dzień mamy zniszczony. <laughs> <laughs> Że jak to mama się czasem śmieje, a macie na jedenastą trening w sobotę, to będziecie o trzynastej skończycie, macie cały dzień dla siebie. No to potem do niej dzwonię o tej, nie, o piętnastej. Mówię, dziękuję bardzo za ten cały dzień, który nam dałaś, bo jestem tak nieprzytomna, że ja do wieczora nawet kolacji nie będę w stanie zrobić. Więc dlatego nazwaliśmy ją właśnie tym żniwiarzem, bo zbiera takie <laughs> śmiertelne żniwo. I ona się cieszy wtedy. <laughs> Ale umierają.
Ten nakłuwacz jest twój, ten z tym napisem czarnym.
A, a muszę go lakierem.
To będzie już twój na zawsze.
Mój na zawsze.
Ten z napisem.
Czyli nie na długo, ale ja będę do czterdziestego piątego roku życia biegać i gnębić cię jeszcze po śmierci.
Zawsze mówiłem to głośno, że rodzice nie powinni prowadzić swoje dzieci w sporcie czy w kulturze, ale mamy wiele przykładów takich w tenisie na przykład, że wielu rodziców prowadziło swoje najlepsze pociechy. Natomiast patrząc na Igę, największe sukcesy Igi z Iwoną to są właśnie te ostatnie lata. Iwona potrafiła znaleźć bodźce dla, dla Igi, bo to jest bardzo ważne dla zawodnika, że trener szuka w pewnym momencie, w pewnym, gdzie już są wyczerpane różne metody treningu, właśnie bodźców takich, żeby po prostu się rozwijać. I tutaj Iwona robi to wspaniale.
Wspólne trenowanie wzmocniło waszą relację mama-córka?
Myślę, że w, w takim wieku, jak ja jestem, żadna kobieta nie przebywa tyle ze swoją mamą, <laughs> że czasami wiadomo, może być to męczące, ale z drugiej strony myślę, że wiele osób może mi zazdrościć takiego kontaktu z mamą.
A długo trwało to budowanie zaufania?
Nie.
W tej relacji mama-trener.
Tak, tak, tak. Stosunkowo myślę, że niedługo, może z rok, może z dwa lata. W sensie od, od początku oczywiście słuchałam jej na treningu, ale były, były te pierwsze dwa lata takie, że dyskutowałam, a może nie, bo może ty się aż tak nie znasz, że może coś, że może ja wiem lepiej. Ale to były pojedyncze sytuacje.
Ona na początku trenowała z innym trenerem i w pewnym momencie, kiedy przygotowywała się jako juniorka do Mistrzostw Świata, które miały się odbyć tutaj w Bydgoszczy, ze świetnych wyników, z roku do roku cofnęła się o cztery sekundy w biegu na czterysta metrów. To to jest przepaść. I wtedy zaczęłam ja coraz bardziej się y, interesować. Y, zaczęliśmy rozmawiać z Igą, czy ona byłaby zdecydowana, żeby ze mną trenować. Jak uznaliśmy wszyscy razem, że to będzie dobra droga y, dla Igi, no a moja oczywiście zupełnie inna ścieżka zawodowa, no to ja zaczęłam się wtedy przygotowywać oczywiście pod kątem y, ukończenia wszystkich niezbędnych kursów. Jak widziałam, że to, co robimy, daje efekty w postaci coraz lepszych wyników, no to zaangażowałam się już na sto procent.
W domu jest mama z córką, natomiast w momencie, kiedy są na treningu, to i jedna, i druga zachowuje się profesjonalnie i to nie jest już relacja mama z córką, tylko wiadomo, że jest trening zadany przez trenera, który Iga wykonuje.
Zgadniesz?
trzynaście osiemdziesiąt.
<laughs> Nie aż tak dobrze, nie.
Kurde.
<laughs> Iga, po sankach jesteś!
To słabo. No to słabo.
Bardzo dobrze. I bardzo dobrze to wygląda. Forma olimpijska ma być dopiero latem. Teraz jest przedolimpijska. Halowa, ale na rekordy życiowe.
Na hali czy na czym?
Na hali. Na hali. Tak szybko sto dwadzieścia nie biegałaś jeszcze na hali.
Dzisiaj czujesz się inspiracją dla młodszych sportowców?
Po części może tak, bo ostatecznie jestem mistrzynią olimpijską i mam wiele medali na, na swoim koncie, mam świetne wyniki i jestem, może moja historia też trochę może pokazać, że y, warto nie poddawać się, to takie, takie, każdemu się mówi, dobra, nie poddawaj się, dasz radę, musisz wierzyć w siebie i nie, nie zwracać uwagi na innych, ale to u mnie faktycznie ma przełożenie, bo ja dopiero zaczęłam takie światowe wyniki osiągać dość późno, w wieku dwudziestu siedmiu lat. Jednak nadal mam w sobie takie złe poczucie, że ja siebie sama nie doceniam. Ja nie uważam siebie za kogoś wyjątkowego, za kogoś ważnego, nie uważam siebie za, za gwiazdę. Jak czasem ktoś mi mówi, że jestem gwiazdą, no to <laughs> no gdzie tam, że no może jestem dość barwną osobą, ale do gwiazdy to mi daleko, daleko.
To czego potrzebujesz do tego, żeby ta pewność siebie wzrosła?
Myślę, że to też takie chyba trochę jest umniejszane przez właśnie społeczeństwo, to, że ja mam medale w sztafecie. Że ja jestem mistrzynią olimpijską w sztafecie, a nie indywidualną. Jest jeden medal, on się tak rozmywa na całą drużynę. Jakbym była mistrzynią świata na czterysta metrów, inaczej bym na to patrzyła. No i tak jak mówię, że no nigdy do tego już nie, niestety nie, nie dam rady dojść, bo mam pewne ograniczenia, jestem w takim, a nie innym wieku, więc choćbym nie wiem jak trenowała, nie przeskoczę pewnych rzeczy. Że to już jest niestety za mną i muszę się z tym pogodzić. Jest mi <laughs> ciężko się z tym pogodzić, ale no, zaczynam to rozumieć.
W sztafecie traci się więc tą indywidualność?
Trochę tak. Myślę, że to też trochę zależy od tego, jaki jest komentator na zawodach. To chyba był pierwszy nasz medal, jak zdobyłyśmy na Mistrzostwach Europy w hali w Belgradzie. Ja tam niesamowitą pobiegłam drugą czy trzecią zmianę, nie pamiętam już, chyba trzecią, że ja nadrobiłam super wynik, w ogóle wyprowadziłam z, z dwudziestometrową przewagą i, i wtedy pan Przemysław Babiarz pięknie komentował.
Jak Szewińska.
Dokładnie tak. I to się ciągnęło bardzo długo i pamiętali z tego, z tej całej sztafety mnie. Mimo że to przecież nie tylko ja biegłam, biegły dziewczyny.
Proszę zobaczyć, jakie stosy, jaki krok fenomenalny Igi Baumgartnego, ona to robi jak Irena Szewińska czterdzieści lat temu w Montrealu.
Jak biegłyśmy na jakichś innych mistrzostwach i my zrobiłyśmy super robotę na trzech zmianach, ale Justyna dobiegła jako pierwsza z pałeczką. To komentator: pięknie, Justyna Święty-Ersetic zbiegła pierwsza na, na, na finał. A mówię, no dobrze, no ale jak Justyna Święty-Ersetic zbiegła, a my? I że nie mówi, że Polska, tylko że mówił o Justynie, więc wtedy Justyna była na fali. Dlatego się rozmywają, czasem ta sztafeta się rozmywa na rzecz jednej z nas, która aktualnie jest na przykład w najwyższej dyspozycji. Jeżeli chcemy kolejny rekord Polski zrobić i wygrać I z Amerykankami, i z Holenderkami, no to jednak muszą być co najmniej trzy na czterdzieści dziewięć sekund na zmianie.
I Amerykanki przyjeżdżają ze srebrem, a wy ze złotem.
To by było takie spełnienie marzeń ostateczne.
W ostatnim czasie walczysz z kontuzją. Z tego też powodu nie startowałaś w, w ubiegłym sezonie. Ta walka z tą kontuzją to jest coś, co motywuje, jeszcze bardziej podkręca, czy raczej właśnie troszkę zabiera tej motywacji?
Kontuzje są wkurzające. <laughs> Bardzo. Yy, potrafią bardzo dopiec. Yy, jest to irytujące, jak ja bardzo chcę, a nie mogę. Yy, że chciałabym, żeby moim jedynym problemem było to, żeby wyjść na bieżnię i na, na trening i zrobić yy, niesamowitą, ciężką robotę, nawet się tam zwymiotować na koniec. I żeby to był najgorszy problem, a nie to, że ja kuleję, nie? Że, że jest to irytujące, ale nie do końca demotywujące. To zazwyczaj powodowało, że ja wychodziłam silniejsza.
To też pozwala czegoś się nauczyć o sobie?
No właśnie tego, jak wiele możemy znieść.
A dzisiaj jak robiłaś trening, to z tą stopą coś czułaś?
Mhm.
Sztywność jakoś?
Nie, wiesz co? Nie jest źle, że ja ją czuję, na przykład w trakcie biegania jest naprawdę spoko, że nie odczuwam większych boleści, a po bieganiu, nie? Że jakby przebiegam, to wtedy trochę czuję, jakby ciągnie, ta blizna najprawdopodobniej, ale to wraca, no i mówię, znaczy wraca w sensie do takiego normalnego funkcjonowania.
Mhm. No, no.
Biegałam, wiesz, z obciążeniem, takie dosyć intensywne odcinki.
Każdy sportowiec wie, że naderwanie rozcięgna podeszwowego to jest tak naprawdę wielki znak zapytania, co będzie dalej. Iga jest bardzo doświadczoną zawodniczką, bardzo dobrze rozumie i słucha swój organizm. Jesteśmy w stałym kontakcie, jeśli chodzi o monitoring napięć mięśniowych, reagujemy na każde większe zmęczenie, napięcie. Jesteśmy cały czas na bieżąco.
To czego tobie teraz życzyć kilka miesięcy przed olimpiadą?
<laughs> Oprócz zdrowia, bo to <laughs> oczywiste.
Żadnych kontuzji.
Tak, bo już te, to, że, że to wzmacnia mnie, to tak, ale to już tak zostawmy, bo to już mnie wzmocniło, ja już swoje się nacierpiałam. Teraz już ma być tylko tak, to już mam za sobą.
To już masz za sobą.
Teraz już ma być tylko kolorowo. Więc chyba myślę, że takiego właśnie, takiej chęci wychodzenia na trening i, i poprawiania swoich możliwości, żebym z każdym dniem, mimo ciężkiego treningu, wychodziła zadowolona.
Może żeby nie było kolorowo, ale żeby było złoto.
<laughs> O, <laughs> dobre, może być, dobrze, żeby było złoto.